Cześć! Słuchajcie, chciałbym Was zaprosić do projektu, jaki wspólnie z firmą Hey Holiday będę w najbliższych latach realizował. Jest to projekt pod wspólnym hasłem Odkrywamy Najlepsze. Będę dla Was nagrywał filmy w najlepszych ośrodkach narciarskich w Alpach. Będę nagrywał filmy w Szwajcarii, będę nagrywał filmy we Włoszech, będę nagrywał filmy w Austrii, we Francji, być może gdzieś jeszcze poza Alpami. Pomysł jest taki, aby odkryć dla Was ośrodki, które są najlepsze, które mają największą ilość tras, które mają najlepsze trasy, które mają najlepiej przygotowane trasy, do których każdy z nas chciałby chociaż raz w życiu pojechać na narty. Pojadę sprawdzić, czy faktycznie one są najlepsze. Sprawdzę, czy są one też najdroższe, bo być może wcale tak nie jest. Wszystko to będę realizował w ramach współpracy z Hey Holiday. Na najbliższy sezon zaplanowałem kilka bardzo ciekawych miejsc. Będzie Szwajcaria, mam w planie odwiedzić St. Moritz i Zermatt. Kilka ośrodków już odwiedziłem, ale w wielu po prostu byłem bez kamery. Teraz chcę zabrać kamerę, żeby dla Was przygotować filmy, żeby Was zachęcić do odwiedzenia tych ośrodków, żebyście zobaczyli, jak wygląda oferta najlepszych stacji narciarskich w Alpach. W trakcie moich wyjazdów będę korzystał z oferty Hey Holiday. Dlatego, jeżeli wybierzecie się na któryś z wyjazdów, jest duża szansa, że się spotkamy. Już Wam podaję daty wyjazdów, w których ja na pewno będę brał udział. Już w styczniu od 7 do 14 zapraszam Was do St. Moritz, do kolebki narciarstwa, do miejsca, gdzie przyjeżdżają sławni i bogaci. Czy tak naprawdę jest? Przekonajcie się ze mną. Jeżeli w tym wyjeździe nie będziecie mogli wziąć udziału, nie martwcie się, ja przygotuję dla Was film. A razem wyjedziemy na kolejny wyjazd, na wielkie ski safari. Od 4 do 11 marca zapraszam Was do Tyrolu, do serca Tyrolu, do miejscowości Landeck, skąd będziemy jeździć codziennie przez cały tydzień do innych ośrodków narciarskich. Odwiedzimy Serfaus Fiss-Ladis, Ischgl, San Anton. Pojedziemy także gdzieś w kierunku lodowca Kaunertal. Może wpadniemy do Nauders, w którym niedawno byłem. Zapraszam Was serdecznie. Do dyspozycji będziemy mieli jedyne 1000 kilometrów tras narciarskich. Co o tym sądzicie? Ciekawa oferta? Jak wiecie z moich filmów, ja uwielbiam tego typu wyjazdy. Wyjazdy, gdzie można zwiedzać różne ośrodki, gdzie w trakcie jednego wyjazdu możecie porównać ofertę różnych regionów narciarskich. O kolejnych datach wyjazdów, które są właśnie ustalane, będę Was na bieżąco informował. Jeżeli planujecie wyjazd w Alpy, na przykład na nasze ferie zimowe, planujecie wyjazd z dziećmi, to oferta Hey Holiday jest dla Was przygotowana. Możecie powierzyć swoje pociechy doświadczonym instruktorom, a sami oddać się przyjemności jazdy na nartach. Być może razem pojedziemy na któryś z wyjazdów. Zapraszam Was do skorzystania z oferty Hey Holiday.
Do wspólnego odkrywania najlepszych ośrodków narciarskich. Ofertę macie w linku w opisie do tego filmu. Polecam Wam skorzystanie z oferty Hey Holiday i mam nadzieję, że w tym sezonie wspólnie pojeździmy na nartach gdzieś w jednym z najlepszych ośrodków narciarskich w Alpach. Do zobaczenia na stoku, trzymajcie się, cześć!